Dzisiaj na Wanda Metropolitano Atletico podejmie gości z Katalonii.
Esta es una llamada para
Oba zespoły znane są z dobrej gry, a ostatnie sukcesy Colchoneros i Plejada Gwiazd Barcelony dają gwarancję na wspaniałe widowisko, na które zapraszam.
Os están esperando en recepción.
Murawa gotowa do gry. Miejmy nadzieję, że podobnie i zawodnicy.
Pues llegó la hora.
Zapraszamy na ciekawie się zapowiadające spotkanie. Dzisiejszy mecz będzie dla Państwa komentował Dariusz Szpakowski, a razem ze mną jest Jacek Laskowski. Rewanżowy mecz ćwierćfinału UEFA Champions League zacznie się już za chwilę i niebawem poznamy jednego z czterech półfinalistów tych rozgrywek. Atletico Madryt zmierzy się z F C Barceloną.
Con el dos, José
Każdy inny wynik niż awans Atletico będzie ogromną niespodzianką.
Con el veintidós, Mario Hermoso.
Ten mecz rewanżowy oczywiście odbędzie się w kontekście tego, co wydarzyło się w pierwszym spotkaniu.
Con el tres,
Tak wysokie prowadzenie po pierwszych dziewięćdziesięciu minutach zapewnia komfort.
Con el cinco, Lucas Torreira. Con el once, Lemar. Con el ocho, Saúl. Con el catorce, Marcos Llorente.
Teraz możemy się przyjrzeć dzisiejszemu ustawieniu piłkarzy Atletico Madryt. Patrząc na skład, myślę, że będą chcieli tutaj narzucić wysokie tempo i nie pozwolą rywalom na swobodne rozgrywanie piłki.
Na pewno spróbują. Pamiętajmy jednak, że takie agresywne krycie nie gwarantuje zwycięstwa. Spod pressingu da się wyjść, a wtedy zaczynają się problemy. No i zostaje jeszcze kwestia przygotowania kondycyjnego, bo takie tempo jest trudne do utrzymania. Na pewno spodziewam się krótkich przestojów w grze.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona.
¡Vamos, vamos, vamos!
Gianluigi Donnarumma w bramce.
¡Que empieza ya!
W formacji defensywnej Theo Hernandez wystąpi obok De Ligta. Sancho oraz Coman będą operować na bokach pomocy. Z przodu dwójka napastników. No i ciekawe, jak sobie dziś poradzą.
Dwóch zawodników z przodu to taka taktyczna klasa.